Omawianie panoramy rozpocznę od północnego wschodu, gdzie widzimy Uhrocie Kasprowe, znajdujące się w grani odbiegającej od Kasprowego Wierchu, a na ostatnim planie grań Koszystej. Kasprowy Wierch leży w głównej grani Tatr, która ciągnie się na wschód w kierunku Beskidu Przełęczy Liliowe, będącej granicą Tatr Zachodnich i Wysokich na Świnicę. Od Świnicy w stronę wspomnianej Koszystej odchodzi grań z wyznaczonym szlakiem Orlej Perci, gdzie na wyróżnienie zasługują Niebieska Turnia, Zawratowa Turnia, Kozi Wierch oraz Granaty, zadni, pośredni i skrajny. Nieco bliżej w grani odbiegającej od Zawratowej Turni widoczny jest wierzchołek Kościelca. Ze Świnicy grań główna Tatr biegnie przez Walentkowy Wierch na Cubrynę i Mięguszowiecki Szczyt Wielki. Z kolei w grani odbiegającej od Cubryny w stronę Krywania możemy wyróżnić Koprowy Wierch, Chlińską Turnię, Szczyrbski Szczyt, Hruby Wierch z potężną granią boczną oraz krótką. Pode mną Dolina Cicha, a za nią Kopy Liptowskie z dominującymi w krajobrazie Cichym Wierchem, Wielką Garajową Kopą oraz Wielką Kopą Koprową. Od tej ostatniej w grani bocznej mamy Wyżnią Magurę Rycerową, a tuż nad Doliną Cichą Rycerową Kopę oraz Zadnią Rycerową Kopę. Patrząc na południe widzimy, że także Dolina Cicha, jedna z największych dolin tatrzańskich, przybiera kierunek południowy, oddzielając grupę z Wielką Brdarową Grapą od fragmentu głównej grani Tatr Zachodnich z Błyszczem i nieco wysuniętą na południe Bystrą, a także Kamienistą, Smreczyńskim Wierchem, Tomanowym Wierchem, przed którym jest Tomanowa Przełęcz. Na Tomanową Przełęcz przed przystąpieniem Polski i Słowacji do strefy Schengen biegły szlaki turystyczne po obu stronach granicy. Za siodłem Tomanowej Przełęczy naszą uwagę przyciągają wierzchołki Starorobaciańskiego Wierchu, Jarząbczego Wierchu oraz Rohaczy. Na prawo od Tomanowej Przełęczy bliżej mnie mamy masyw Czerwonych Wierchów z Krzesanicą, Małołączniakiem oraz Kopą Kondracką. Od kopy odbiega na północ krótka grań na Przełęcz Kondracką i masyw Giewontu. Tu z kolei na wyszczególnienie zasługują główny wierzchołek Giewontu z krzyżem oraz na prawo od niego Przełęcz Szczerba i Długi Giewont. Po północnej stronie jest Dolina Bystrej, której górne piętra dzielą się na Dolinę Kondratową, oddzieloną Kondratowym Wierchem oraz Dolinę Goryczkową.
Ta ostatnia natomiast na Dolinę Świńską i pod Zakosy. Górne części Doliny Goryczkowej oddziela niewybitna grań opadająca od pośredniego wierchu Goryczkowego, który jest sąsiadem Goryczkowej Czuby. W Dolinie Goryczkowej pod Zakosy oraz w niżej położonych fragmentach Doliny Bystrej jest rozwinięta sieć szlaków i tras narciarskich dostępnych zarówno dla narciarzy zjazdowych, jak i skiturowców. Rozwój narciarstwa w tym rejonie nastąpił po wybudowaniu w 1936 roku kolejki linowej na Kasprowy Wierch. W 1968 roku wybudowano z kolei wyciąg krzesełkowy w Dolinie Goryczkowej. Jego długość wynosi 1736 metrów, a różnica poziomu wysokości, jaką pokonuje kolej, to 602 metry. Dziękuję za uwagę.